Witam serdecznie w kolejnym odcinku kanału Alarmy Sklep. Dzisiaj powiem Wam o nowości z firmy Satel. Jest to czujka kurtynowa. Zapraszam do krótkiej prezentacji. Tak oto wygląda nowa czujka kurtynowa firmy Satel. Urządzenie dostarczane jest razem z kluczykiem do otwierania. Czujka występuje w trzech różnych kolorach: biały, brązowy oraz ciemnoszary, który Wam w tym momencie pokazuję. E, obudową jest zbliżony, a nawet prawie taki sam jak czujka uniwersalna X D dwa, o której mówiliśmy w jednym z poprzednich odcinków. Występuje również w wersji bezprzewodowej, jest to model A C D dwieście dwadzieścia. Ta czujka jest przewodowa, jest to model C D dwa. Czym się różni od czujki uniwersalnej? Oczywiście mamy soczewkę kurtynową. Pokażę Wam, jak wygląda od wewnątrz. Mamy wejście alarmowe, wyjście, przepraszam, alarmowe, wyjście sabotażowe oraz wejście zasilania dwanaście woltów prądu stałego. W tym miejscu przy czujce bezprzewodowej mamy oczywiście miejsce na wsadzenie baterii. Co ciekawe, czujka bezprzewodowa została w ten sposób skonstruowana, aby na jednej baterii wytrzymała aż do ośmiu lat. Wystarczy tylko uruchomić tryb Eco. Regulacja czułości odbywa się poprzez potencjometr. W czujce z serii bezprzewodowej odbywa się to zdalnie. Poniżej mamy zworkę do wyłączenia diody L E D, styk sabotażowy przeciwko otwieraniu hmm, czujki oraz oderwaniu jej od ściany. W tym miejscu mamy miejsce na kołeczka i w ten sposób jest chroniona dwutorowo. Otwarcie oraz oderwanie. Pokrótce to wszystko, jeśli chodzi o ten czujnik. Zapraszam do zapoznania się z czujką na naszej stronie alarmy sklep kropka p l, która jest oczywiście dostępna tak samo jak czujka bezprzewodowa. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, dzwońcie, piszcie, odpowiemy na Wasze pytania. I to wszystko. Zapraszam do oglądania kolejnego odcinka, do komentowania. Do zobaczenia na alarmy sklep kropka p l. Cześć!